Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Ryba Venryba, a to jest kolejny odcinek ze Skyblocka na serwerze L J M C kropka P L. Słuchajcie, tytuł filmu mógł was troszeczkę zainteresować, a mianowicie misja Smok, o co tutaj chodzi, co się w tym odcinku będzie działo. Słuchajcie, każdego dnia o godzinie osiemnastej na Warpie End odbywa się event Smoka z nagrodami. I naprawdę czasami te nagrody mogą być fajne, ale jako że ja bym sobie chciał wziąć udział w takim wydarzeniu, ale boję się, że stracę, e, właśnie mojego seta, to postanowiłem, że przystąpimy sobie dzisiaj do tej misji, ale z innym setem i z innymi itemami. Jest aktualnie godzina siedemnasta pięćdziesiąt cztery, więc zostało sześć minut do właśnie misji Smok. Jeżeli misja pokonania smoka wyjdzie zgodnie z planem, to niedługo pojawi się właśnie na mojej wyspie pewna niespodzianka, o której na razie wam nie będę mówił, ale może się właśnie ona pojawi. Słuchajcie, w tym momencie ja sobie tutaj właśnie, e, robię skrzynkę, w której schowam sobie właśnie moje itemy, kiedy będę szedł właśnie na tego smoka. A mianowicie mój cały secik, wszystkie itemki razem z totemem wlatują do tej oto skrzyneczki. Oczywiście potem sobie je zbiorę, ale na razie właśnie te itemki zostają. No i chyba po raz pierwszy właśnie od naprawdę bardzo dawna jestem bez żadnej zbroi. A teraz słuchajcie, przechodzimy sobie do mojego domku, w którym jakoś tak za bardzo nic, e, tak naprawdę nie było. Zbudowałem go tylko, żeby właśnie sobie był. I jak widzicie tutaj, e, pod schodami, jak może pamiętacie, są oczywiście beczuszki, które są tylko i wyłącznie w celach dekoracyjnych, ale słuchajcie, e, w jednej z tych beczek jest ukryty właśnie mój set na pokonanie smoka. Jest to ten oto, e, właśnie secik w tej oto beczce. Jak widzicie, mam tutaj diamentowy set, cały diamentowy set z mieczykiem, kilofem oraz siekierą. Jak widzicie, Protection cztery na każdym elemencie zbroi. Mamy mieczyk Sharpness cztery, kilofik oraz siekierę. Nie wiem, czy będą przydatne, ale sobie właśnie takie ogarnąłem. Mamy żarełko, złote jabłuszka, perełki i mamy totemik, w razie czego jakbyśmy tam byli właśnie, e, w jakichś opałach. Oprócz tego mamy łuk, czyli moją główną broń na dzisiaj. No i tam wiadomo, ewentualnie ratunkowe potki, jakbym miał zginąć. Więc słuchajcie, zbroijmy się do misji Smok, ponieważ to już za chwilę, to już dosłownie za cztery minuty, więc czas się przygotować właśnie do misji Smok. A gdzie się będę chciał przygotować? No tutaj na górze, żeby to jak najbardziej epicko wyglądało. Słuchajcie, zaczynamy od założenia zbroi. Pyk, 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 pyk. I w tym momencie mamy już właśnie naszego seta na misję Smok. Jest on dosyć dobry. Starałem się, żeby właśnie były jak najlepsze enchanty. Oczywiście tego seta już nie będę używać po tej misji, dlatego nie musiał tutaj być ani unbreaking, ani mending. Teraz tak, ustawiamy sobie narzędzia. Na pewno wiaderko się również może przydać. Perełki ewentualnie. Oczywiście żarełko, złote jabłuszka koniecznie. E, tutaj sobie na pewno dam łuk i strzały. Tutaj oczywiście do łapki leci totemik. I teraz jakbym sobie chciał ustawić te potki, żebym w miarę szybko mógł sobie tutaj właśnie, y, zmieniać tak naprawdę. Mi się wydaje, że w ten sposób, to już wiadomo, jedną potkę będę miał przygotowaną, test łuku, czy działa, oczywiście, że działa z fire, e, znaczy nie z fire aspektem, tylko z flame'em łuk, dlatego naprawdę fajnie. No to co, czy jesteśmy gotowi na pokonanie smoka o godzinie osiemnastej? Mi się wydaje, że tak. Również zapomniałem o pokazaniu tablicy donate'ów, proszę bardzo, rozwinąłem ją trochę jeszcze o właśnie E, tablicę podpisów, jak widzicie, tych podpisów jest już właśnie tutaj dosyć sporo. Podzieliłem podpisy na cztery kategorie i właśnie w ten sposób je umieściłem i po prostu te podpisy zacząłem sobie kolekcjonować. E, powstał również trzeci beacon, jak widzieliście, beacon na resistance, który powoduje, że mogę sobie skakać z wysokiej wysokości bez żadnych obrażeń, mając tą właśnie moją zbrojkę. Dlatego sprawdzamy, czy na pewno wszystko mamy gotowe, czy mamy wszystkie potrzebne rzeczy. Mi się wydaje, że osobiście tak, więc lecimy na Warp End. Z tego co widzę, na razie nikogo nie ma, ale nie możesz mieć więcej niż cztery sztuk pereł kresu, nie możesz mieć więcej niż osiem sztuk złotych jabłek. Dobra, czyli to zostało przeniesione teraz do schowka. Okej, to w takim razie może sobie z tego schowka coś tam będę e, wyciągał oczywiście, ale dobra, mi się wydaje, że na razie nie będzie takiej potrzeby. Oczywiście również sobie zakupię efekcik właśnie. E, mamy milion dwieście tysięcy gemów, to dlatego, że troszeczkę nakopałem diaksów i w sumie je e, posprzedawałem, dlatego dosyć sporo zarobiłem. Słuchajcie, jest już godzina siedemnasta pięćdziesiąt osiem, za dwie minuty przystępujemy do próby pokonania smoka. Jakie mamy efekty? Mamy jumbus, mamy jakieś tam y, rzeczy. Mi się wydaje, że jumbus, no nie wiem, czy będę brał, w sumie nie wiem, czy jest potrzebny. Regeneracja może, ale w sumie to mam potki, więc w sumie to na pewno nie. E, mi się wydaje, że zestaw do P V P sobie weźmiemy, albo siłę. Dobra, pośpiech, szybkość, bla bla bla, zwiększony skok, regeneracja, siła. Dobra, mi się wydaje, że na samym początku weźmiemy sobie, mi się wydaje, że ten zestaw do P V P będzie jak najbardziej odpowiedni. Za dziesięć tysięcy jak najbardziej. Również bym wam chciał powiedzieć, że niedługo będzie tak naprawdę y, kolejny opening skrzynek. Mam właśnie dziesięć magicznych kluczy i jeszcze do zestawu wlecą właśnie epickie klucze. Wybiła godzina osiemnasta już u mnie na zegarku, więc za chwileczkę powinien się w tym miejscu pojawić smok. I czy to się stanie? Raczej tak, bo każdego dnia właśnie jest ten event ze smokiem. Trzymajcie kciuki, że wszystko się uda, bo mogę teraz stracić naprawdę dużo, a chciałbym jednak z tym setem jakieś tam muzeum sobie, e, wiadomo zrobić, jak właśnie wszystko się uda. Mam nadzieję, że też się uda, że nie padnę dosłownie w pierwszej minucie. Dlatego lecimy. Ryba Venryba z punktu tutaj tak naprawdę obserwacyjnego nadaje komunikat, że właśnie rozpoczął się tak naprawdę event ze smokiem. I ja tak naprawdę od razu lecę. Tak mi się wydaje, że od razu jedno jabłuszko sobie tak naprawdę wszamam. Wezmę sobie tak, na pewno sobie wezmę tak, yy, zestaw do P V P, wezmę sobie regenerację, w razie gdyby ktoś mnie jeszcze tam sobie yy, zaatakował. Z tych rzeczy na razie nic nie biorę. No i co? Lecimy. Nie wiem, czy z Night Vision, czy bez. Mi się wydaje, że y, z Night Vision, kurczę, tutaj już ludzie się właśnie y, biją. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym tam właśnie od razu wchodził, ale może spróbuję wejść jakoś od boku. Tu jest strefa P V P, jakbym tam jakoś tak od boku wszedł, nie? To by było fajnie, ale kurczę, ludzie się tutaj tłuką ostro, nie? Ja za bardzo się nie chcę dołączać do tej bitwy, ale może bym sobie poszedł bokiem. Dobra, słuchajcie, tutaj jest właśnie strefa P V P, ja za bardzo nie chcę do niej wchodzić, ale słuchajcie, mi się wydaje, że perełka to jest dobry pomysł, więc spróbujemy Rzucamy perełkę i czy się gdzieś tepniemy? Oby tak. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w strefie P V P. Za chwileczkę tutaj powinien się pojawić smok, tak naprawdę. Oby oni mnie, kurczę, tylko nie widzieli. Już właśnie smok jest do połowy zjechany tak naprawdę. Strzelamy do smoka kresu, jak widzicie, jest on, kurczę, tutaj i będziemy go musieli jak najbardziej tutaj zabić, jeżeli nam się uda. Mam nadzieję, że to się uda. Kibicujcie mi, ludzie, żeby nikt mnie tutaj nie zabił. Oczywiście kolejne jabłuszko sobie może właśnie y, zamontuję, że tak powiem. Dobra, ale gdzie jest smok? Halo, smoku. Wyłaź, kurczę, tylko nawet nie wiem, czy nie byłoby lepiej bez tego Night Vision. Chociaż nie, no mi się wydaje, że tak będzie fajniej, będziecie na pewno więcej widzieć. Smok ma całe H P, bo już się zregenerował. Ja będę biegał raczej na shifcie, nie będę właśnie ryzykował y, biegania tak naprawdę tak na jolo, żeby nikt mnie tutaj nie zabił, bo jednak chciałbym właśnie y, coś zdziałać, żeby właśnie tego smoka pokonać. Okej, jest tam smok, perczuję, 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 chyba tak, chyba tak, dobra, strzelamy do niego, strzelamy, strzelamy do smoka. Dlaczego nie da się właśnie do niego strzelać? Tutaj, kurczę, lecą jakieś ziomki, ale dobra, ja zadaję pierwsze ciosy smokowi kresu, kurczę, naprawdę niesamowita sprawa, niesamowita sytuacja, dlatego lecimy, lecimy, jak najbardziej, kurczę, wywalił mnie, ale dobra, raczej nic się nie stało, na razie nie będę zużywał, wszamam sobie po prostu jabłuszko, no i lecimy, lecimy, lecimy. Trzeba go jak najbardziej przyatakować, dlatego przechodzimy w tym momencie do ofensywy na smoka kresu tak naprawdę, oby on mnie tylko nie wystrzelił, to wtedy powinno się udać, ale już smok kresu jest właśnie dosyć dużo zjechany, jeżeli będziemy współpracować grupowo z innymi osobami, to kurczę odleciał, nie? Kurczę odleciał, ale dobra, jeszcze będę go tam e, próbował z łuku, nie wiem, czy go się da właśnie uderzać z łuku, tam jest jakiś nederytowy, niedobrze, ale dobra, mi się wydaje, że ja poczekam, aż on znowu przeleci sobie tutaj na środeczek. Gdzie ty jesteś, smoku? Smoku, chodź tu, kurczę, trzeba cię pokonać, kurde, nie? Gdzie jest smok? Tu jest w ogóle jakiś kolo, dobra, ten smok stamtąd strzela, ja się przygotowuję z łuczkiem oczywiście. Kurde, jest tu jakiś koleś, goni mnie jakiś gościu, nie? Nie no, ja mu uciekam jak najbardziej, ale tepnąłem się koło nederytowego chyba, nie? Nie, <laughs> nie no, dlaczego? Dlaczego wszyscy mnie chcą zabijać, nie? E no, e no, gościu, giń, nie no, kurde, atakują mnie wszyscy naraz, nie? Bęk! Dobra, uciekam w miarę, w miarę będę próbował, dobra, uciekłem, teraz tu jest jakiś koleś, sojusz, sojusz, jak najbardziej, sojusz, sojusz, kurde, gościu, dobra, uciekam jak najbardziej, sobie zużyję właśnie y, heala, czy ja mam może uciekać tutaj? Czy tam są jakieś wieżyczki? Chyba tam są właśnie wieżyczki, ale dobra, teraz troszeczkę go właśnie zaatakowałem, czy tam są wieżyczki? Nie wiem, ja w tym momencie wezmę sobie y, perły ze schowka, czy ja mam dalej tą walkę? Tak, mam walkę, poproszę perły kresu, czy ja już mam serio, mam zero pereł, super, naprawdę super, tak, tam są wieżyczki, trzeba byłoby je zniszczyć jak najbardziej, ale dobra, może ja się tak spróbuję taktycznie tepnąć perełką, oby ta perełka doleciała. Tak, rozwaliłem kryształ, rozwaliłem kryształ tym mieczem właśnie, ten miecz przyczynił się do rozwalenia kryształu, jest tu jakiś gościu, ja jak najbardziej od niego uciekam, nie, Jezu, jak mało życia, jak mało życia mam, dobra, oczywiście dobrze, że jednak miałem te potki, ponieważ one są bardzo pomocne. Teraz skąd ten smok się regeneruje? Tu się kurczę klepią, ja bym sobie potrzebował kupić kurczę jeszcze więcej perełek, bo za chwilę mi się właśnie one skończą. Weźmiemy sobie również ze schowka złote jabłuszka. Oczywiście jedno sobie wszamam, żeby nie było. Dobra, za chwilę mi się znowu kończy efekt do P V P. Czy tam jest smoczek? Nie. Gdzie jest smoczek? Ale tutaj chyba jest jakaś kolejna wieżyczka, więc trzeba by było tam wbić. Zobaczymy. Szczerze, są emocje, ale nie aż takie duże, jak mi się wydawało, że mogą być, nie? Bez kitu. Skąd ten smok się regeneruje, nie? Mnie to tylko jak najbardziej interesuje. Czy dalej tam jest jakaś wieżyczka? Ja się tam tepnę. Zobaczę, czy tam jest wieżyczka. Jeżeli będzie, to ją rozwalę. Tak, jest wieżyczka. Rozwalam kolejny kryształ i fajnie. Tam jest kolejny kryształ, słuchajcie, więc trzeba je jak najbardziej rozwalać. Nie wiem, czy to w ogóle działa, jak ja je tak rozwalam, ale wiem, że znowu mi się skończył efekt, więc od razu go biorę. Regenerację jeszcze przez chwilę mam, oczywiście wszamam sobie jabłuszko i będzie dobrze. Ja jak najbardziej się właśnie będę starał teamować właśnie z tymi osobami. Nie wiem, czy one będą tego chciały, ale tu leżą jakieś właśnie śmietnikowe, słabe rzeczy. Moja zbrojka również nie jest najsłabsza. Okej, smok, słuchajcie, będzie lądował. Ja go jak najbardziej teraz będę strzelał. Jak widzicie, mój łuk wreszcie wkroczył do akcji i wreszcie nim będę strzelał, mi się wydaje, teraz tego smoka, ale dobra, teraz przystępuję do ofensywy na smoka. Tak naprawdę druga moja ofensywa na smoka. Ktoś mnie chyba atakuje. Niedobrze, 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 ale teraz już smok ma naprawdę, ale to naprawdę, naprawdę mało życia. Trzeba go jak najbardziej teraz drużynowo zaatakować. Czy wreszcie to się uda? Czy pokonamy smoka kresu? Chyba na to nie wygląda, ponieważ on jeszcze raz odleciał. Czy ufoludek będzie mnie gonił? Nie mam pojęcia, ale teraz jeszcze z łuku będę próbował. Kurczę, nie udało mi się. Oby smok perczował, to już za chwilę się właśnie nam uda. Okej, smok perczuje. To już jest ta, tak naprawdę ta ostatnia faza całej bitwy. Teraz mój łuk właśnie wkracza do akcji i teraz, teraz lecimy, lecimy, lecimy. Jak najbardziej musimy tutaj właśnie pokonać tego smoka. Kurczę, gin smok, już naprawdę niewiele mu H P zostało, a ja właśnie muszę go ubić. I czy ja zadam ostatni cios właśnie smokowi kresu teraz właśnie w endzie? Kurczę, tutaj jak najbardziej. Uwaga, już naprawdę mu mało H P zostało. Widzicie to na górze. Czy się uda? Czy się uda? Nie no, odleciał, ale teraz by się go przydało zestrzelić z łuku. I czy się uda? Czy ja zadam ten ostatni cios? I chyba na to nie wygląda. Tak, udało się. I czy wydropiły itemy? Tak, wydropiły itemy, ale okej, one chyba wydropią tutaj. Nie jestem pewien, gdzie one wydropią. Naprawdę dużo rzeczy. Czy one są gdzieś tutaj? Nie, to są jakieś słabe rzeczy. Gdzie będą rzeczy? To jest pytanie. Czy dostaniemy te rzeczy? Tu leci jakiś exp. Super, zabieramy expa. No i co? Niestety nic się nie udało wygrać. Ktoś zebrał wszystkie kurcze nagrody. G Z oczywiście dla wszystkich i ja teraz zostaję zaatakowany, żebym jak najszybciej się tylko kurcze dostał na wysepkę, bo tam będę się chciał schować te rzeczy. Nie, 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 dobra, słuchajcie, ja chowam rzeczy do Ender... Nie, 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 dlaczego? Dlaczego nie? Nie, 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 nie. Ja się chowam, nie, ja się chowam, nie, ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam! Dobra, lecę, uciekam, żeby tylko, kurczę, dotrwać, żebym ja, kurczę, skończył tą walkę, nie? Oby się tylko udało te itemki zachować na muzeum, nie? dziesięć sekund, trzy, dwa, jeden, zero, koniec!
Koniec misji Smok. I pomimo tego, że nie udało się zdobyć żadnych nagród, to naprawdę według mnie fajnie było. Podsumowując, straty, jeżeli chodzi o zbrojkę, są praktycznie zerowe. Fajnie, że również miałem te efekty, bo one mi dużo pomogły. Potek zużyłem połowę, jabłka zjadłem prawie całe, perły zużyłem wszystkie, jeszcze musiałem dokupić. Dlatego w ogóle śmiesznie. Tutaj woda mi się tylko właśnie, e, nie udało mi się właśnie wody. Strzał zużyłem pół staka, ale to ja mi się wydaje, że jak najbardziej się przyczyniłem właśnie do e, tak naprawdę ogarnięcia i do e, zabicia tego smoka, bo jak widzieliście, dużo tam strzelałem właśnie e, do tego smoka, dużo go biłem, no i naprawdę jestem z siebie zadowolony, jestem z siebie zadowolony. E, to był mój totem. Dobra, i teraz odkładamy wszystkie rzeczy. Odkładamy również to, to, to i to. I odkładamy to i w sumie to wszystko odkładamy. Ten totem był mój i teraz właśnie zabieramy nasze rzeczy. I teraz sprawdzamy, czy na pewno wszystko mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I wygląda na to, że wszystko mam i że misja Smok została oficjalnie zakończona. No to co, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jestem szczerze z siebie dumny, że w obecności wielu gości w netherite'owym secie udało mi się pomimo tego przeżyć i zadać ostateczny cios smokowi. Więc co, ja się z wami żegnam na razie i cześć!